2 styczeń 2024. Zaczął się nowy rok. Rok nadziei na wypełnienie piątej tajemnicy z Lourdes, którą przekazała Matka Boża świętej Bernadetce, gdy nasza święta Tereska miała 5 lat. Dzisiaj są 151. rocznice urodzin 2 stycznia naszej świętej Tereski. Świętej Tereski, mojej patronki. Moi dziadkowie już w 1927 roku założyli Towarzystwo Świętej Tereski. Wydawali kalendarze, umacniali wszystkich jej świętością, żeby pomagała wszystkim. Założyli drukarnię Róż Świętej Tereski w Krakowie, Dolne Młyny 3. I organizowali kaplicę Świętej Tereski w Rabce w 1927 roku, poświęconą przez biskupa Rosponda 19 czerwca 1927 roku. A potem powstał kościół Świętej Tereski, w której byłam. Tak jak tutaj, Święta Teresko, tak towarzyszyłaś świętej Faustynie, która mnie wysłała razem z tobą tutaj do Hamburga, do miasta Maryi. Miasto Maryi, zawierzone Matce Boskiej przez tych, którzy je tworzyli. Rodzina Adolfów Schauenburgów. Adolf Schauenburg, dziadek Adolfa IV, świętego Franciszkanina, który był pradziadkiem polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, urodzonej w Berlinie, słowiańskim mieście, 25 sierpnia 1270 roku, kiedy król królów Ludwik poszedł do nieba. Tak się zastanawiam, czy święta <laughs> Matka Boża, która ogłosiła się królową Polski już w 1608 roku, ponowiła to ogłoszenie na Wawelu 8 maja 1610 roku. Czy to wszystko nie jest właśnie od królowej Polski Małgorzaty Brandenburskiej, przez której koronację 26 czerwca w 1295 roku odrodziło się Królestwo Polskie. Królestwo Polskie po 216 latach. A w obrazie Matki Boskiej umieszczono orła. Orła.
Taki mamy herb polski. Polska to znaczy nasza ojczyzna. Polska to znaczy katolik. Polak jest katolikiem i kocha swoją ojczyznę. A ta nasza polska ojczyzna jest również tutaj, w słowiańskim mieście Hamburgu, zawierzonym Matce Boskiej. Także dzisiaj, na początku tego roku, zawierzonego Niepokalanemu Sercu Maryi, już 1 stycznia w 1943 roku przez fatimskiego papieża, który był tutaj właśnie w tym kościele jako nuncjusz papieski 2 maja 1931 roku w rocznicy urodzin świętej Katarzyny Labouré. Był również w 26 roku tutaj w Hamburgu. I to jest papież z 260. 260 papież urodził się 2 marca 1876 roku w Rzymie. A wcześniej w tym samym miejscu urodził się 132 papież, święty Benedykt V, 2 marca 915 roku. Były to 66. urodziny Leona III. Leona III, który urodził się 2 marca 1810 roku. W ich urodziny 2 marca 1917 roku przy Moskwie w Komenskoje pojawiła się, odnaleziono ikonę Matki Boskiej Wszechwładnej. Matka Boska Wszechwładna wiedziała, że przygotowują rewolucję. Już zaczęli ją od 1913 roku. A właściwie to plany ich były z 12 października 1492 roku w Konstantynopolu podczas eksodusu Żydów z Hiszpanii. W dniu, kiedy się urodził <laughs> kiedy nasz Krzysztof Kolumb, wnuk polskiego króla Władysława Jagiełły, odkrył Amerykę. Matka Boża objawiła się pierwszy raz świętemu Jakubowi 20 stycznia w 1040 roku w Saragossie, a 20 stycznia w tym mieście Maryi, Matki Bożej.
Nie, odszedł w Berlinie, w mieście Królowej Polski, który założył jej dziadek, dziadek jej Otton III Pobożny założył Berlin 28 października 1257 roku. Jej babcia potem żyła, gdy jeszcze 20 lat. Zmarła we Wrocławiu w klasztorze Klarysek. Małgorzata Brandenburska, jak chodzę jej śladami, była prawnuczką również Sambora II. Jej prababcia budowała kościół, ufundowała kościół świętego Michała Archanioła, w którym miałam pierwszą komunię i chrzest i bierzmowanie. Pierwszą komunię w kościele Michała Archanioła z 1227 roku miałam w dniu, kiedy były święcenia kapłańskie w Lublinie 10 czerwca w 1962 roku Stanisława Wielgusa. Kiedy go wybierano jako biskupa Warszawy, nie wiedziałam nic o nim. Byłam wtedy w Dachau, w obozie koncentracyjnym. Myślałam o tych naszych męczennikach, bo prowadzili mnie. Znałam świadków arcybiskupa Majdańskiego, który modlił się za mnie, gdy tutaj miałam w tym szpitalu operację. Kochałam go bardzo, a on mnie. Bo był świadkiem prawdy, tak jak biskup Neuhäusler, który był w Dachau. Matko Boża, Wszechwładna, tak potrzebujemy teraz prawdy. Władcy świata już osiągnęli swój cel, który zaplanowali likwidacją milionów, a głównym organizatorem był Andrzej Wyszyński, który urodził się w Odesie 10 grudnia 1883 roku. W jego roli był również bardzo zły biskup z Włocławka, urodzony w Żukowie 10 grudnia 1945 roku, gdzie zmienili program seminarium duchownego, bo wszystkie planowo kapłanów 245 razem z biskupem Kozalem zlikwidowano. Przeżył nasz Kazimierz Majdański, świadek prawdy, ale zlikwidowano też Maksymiliana Kolbe, żeby przejąć władzę.
Matko Boża Wszechwładna, Ty wiesz, że to jest Twoje miasto. Tutaj zmarł na wygnaniu nasz papież święty Benedykt V. I tutaj zaczynał również swoją zaplanowaną rolę przestępca Franciszek. Było to 12 października 1986 roku. Tańczył z rabinem Edgarem Glückiem z Hamburga. Ciekawe, że trzech przestępców urodziło się 14 czerwca. Rabin Edgar Glück 14 czerwca w 1936 roku w Hamburgu. 14 czerwca w 1946 w Nowym Jorku urodził się Donald Trump. 14 czerwca w 1958 roku urodził się Olaf Scholz, burmistrz Hamburga, a teraz kanclerz od 8 grudnia 2021 roku. To tak jak i Merkelowa, która podobno urodziła się w Hamburgu. Wszyscy służą Panu świata, gdzie nie ma prawdy. Ale Ty, Matko Boża, Ty wiesz wszystko, słyszysz wszystko. Jezu, ufam Tobie. Święta Teresko, dzisiaj Twoje 151. urodziny. Proszę Cię za nasze rodziny. Proszę również o przekazanie prawdy. I dziękuję Ci za wszystkie łaski, które otrzymuję i za moją rodzinę Martę, bo te święta Bożego Narodzenia to były jej święta, rodziny Martę. Moje wnuki Jana Martin, Helenka Martin, Gabriel Martin, Rafał Martin, Ewunia Martin. Wszystko jest pięcioro dzieci mojej córki ukochanej, Joanny Marty, a jej mąż jest Iwo Martin z Francji, ale jego babcia Jadwiga urodziła się w Polsce 7 lutego, tak jak ja. Jakie niezwykłe są nasze losy, jak bardzo pomagają nam święty. Mój tata, apostoł Bożego Miłosierdzia, Bernard Jan Paweł Tuszyński, napisał taką broszurkę w 70. latach, Niewykorzystany skarb świętych obcowania.
W związku z siostrą Faustyną pisał o naszej przyjaciółce Annie Marii Lindmeier, karmelitance, która modliła się za duszę w czyśćcu cierpiące, która widziała w niebo wzięcie duszy króla Jana III Sobieskiego 11 listopada 1703 roku, która widziała w niebo wzięcie duszy mamy króla Teofilii Sobieskiej 29 lutego 1704 roku. Uratowała monarchię, ufundowała Kościół Trójcy Świętej, gdzie główny ołtarz ufundowała córka Sobieskiego, urodzona na Wawelu, koronowana w łonie matki, Teresa Kunegunda Sobieska. Nasza przyjaciółka, 10 lat na wygnaniu w Wenecji, matka cesarza, kardynała. W 333 urodziny święta Tereska, wszyscy święci dali mi tyle siły, że byłam w hotelu Elysée, gdzie spotkało się 68 biskupów i każdy ode mnie osobiście otrzymał, co znaczy Niedziela Bożego Miłosierdzia 19 kwietnia 2009. Bóg wszystko widzi. Nie wiedziałam, że to są biskupi przygotowani od 1994 roku na przyjęcie Kościoła. Tak było zaplanowane. Ale mamy arcybiskup Neuhäusler, biskup wietnamski. Jezu, ufam Tobie.